Dzień dobry. Ponieważ tegoroczne zajęcia plastyczne z okazji Wielkiej Nocy nie mogą odbyć się stacjonarnie, proponuję Wam udział w zajęciach w sieci. Do pracy możecie zaprosić również swoich rodziców, a wykonamy taką oto zakładkę do książki w formie wielkanocnego zajączka. Do wykonania takiej zakładki będziemy potrzebować kolorowych kartek papieru, nożyczki, ołówek, jakiś nożyk, flamaster, klej, linijka. Myślę, że te przybory każdy ma w domu, więc nie powinno być problemu. Zaczynamy wykonanie zakładki od narysowania kwadratu o wymiarach 18 cm. Musimy sobie odmierzyć mniej więcej. Najlepiej zacząć na dole, żeby było w miarę równo. I rysujemy kwadrat. Wysokość również powinna wynosić 18 cm. Następnie kwadrat dzielimy na 4 mniejsze kwadraty. W połowie każdej linii rysujemy sobie linię pomocniczą. Kiedy już mamy tak narysowane 4 kwadraty, musimy jeszcze dwa z nich podzielić na pół po przekątnie.
Teraz przydadzą nam się nożyczki. Wycinamy po tych pionowych liniach. Teraz tutaj do środka i z powrotem, aż otrzymamy taki kształt. Pozostałą kartkę możemy już odłożyć. Teraz od razu wytniemy sobie otwory na uszy zajączka. Spróbujcie to zrobić nożykiem delikatnie, żeby nie pociąć stołu albo jakichś innych przedmiotów w pobliżu. Muszę poprawić, bo zrobiłam to za delikatnie. Otwory już są. Teraz zaginamy do środka. Wzdłuż tych linii, które mamy tutaj narysowane, trzeba wykonać zagięcie. I z drugiej strony tak samo. Bazę pod zajączka mamy gotową. Teraz zajmiemy się wycięciem uszu. Możecie wykorzystać tą kartkę, która nam została. Zginamy na pół. Może być też nowa kartka. I najlepiej będzie, jeżeli narysujecie sobie ołówkiem po prostu kształt ucha. Oj, trochę krzywe, ale myślę, że poprawimy nożyczkami. Teraz wycinamy przez dwie kartki razem, żeby uszy były w miarę jednakowe.
Uszy już gotowe. Środek ucha powinien być w innym kolorze. Tutaj akurat zrobiłam też zielone, ale myślę, że fajnie będą wyglądały na przykład różowe. Tak samo zginamy kartkę na pół, żeby wyciąć od razu dwoje uszu, tylko mniejszych. Możemy je od razu przykleić. Uszy już mamy gotowe. Teraz wracamy do naszego zajączka. W te otwory, które wcześniej wycięliśmy, należy włożyć teraz uszy. Możecie poprosić rodziców o pomoc. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Teraz jeszcze tutaj w środku musimy je przykleić. Smarujemy odrobinę klejem, ale nie za dużo, żeby później nie przykleiło nam się do książki.
Jedną część zamykamy, nie smarujemy tutaj klejem, tylko zamykamy tak na sucho i dopiero smarujemy po wierzchu, żeby przykleić drugą część. Tak to wygląda. Teraz wytniemy nosek zajączka, również z tego różowego papieru. Będzie Wam łatwiej, jeżeli też wykorzystacie to złożenie i wytniecie sobie po prostu połówkę serduszka. Takiego malutkiego, które teraz stanie się noskiem zajączka. Już możemy je przykleić. Jeszcze zajączek potrzebuje zębów. Myślę, że zęby powinny być białe, więc użyjemy białej kartki papieru. Wytniemy po prostu taki mały prostokąt, na którym pionową kreską zaznaczymy dwa ząbki i również możemy je już przykleić. Smarujemy nie całe, tylko kawałeczek i wkładamy pod spód, tak żeby wystawały tylko trochę. Możecie użyć takich gotowych oczek, jak ja tutaj użyłam, ale jeżeli nie macie, to możemy je po prostu narysować. Teraz narysujemy uśmiech i wąsy zająca.
I nasza zakładka do książki jest już gotowa. Możemy teraz jej użyć podczas czytania w długie wieczory.